Klub, w którym barwy przywdziewali tacy piłkarze jak Pirlo, Guardiola, Baggio czy Balotelli, który 23 sezony spędził w najwyższej klasie oraz który wychował wielu znakomitych piłkarzy, 7 czerwca 2025 roku ogłosił bankructwo, a ich sytuacja jest na tyle poważna, że likwidacja klubu wisi na włosku i wkrótce mogą zniknąć z piłkarskiej mapy. Początek pierwszych poważnych problemów Bresci, bo o nich mowa, zaczął się w sezonie 2013-2014, kiedy to w klubie panował kryzys finansowy, który zaczął się ujawniać pod koniec rozgrywek w sezonie. Brak płynności i opóźnienia w płatnościach stały się poważnym problemem. W lipcu 2014 roku Ubi Banca, czyli główny sponsor i wierzyciel klubu, wymusiła komisaryczne przejęcie zarządzania Brescią. W zamian za kolejny kredyt zażądała rezygnacji długoletniego prezesa Gino Corioniego, co zostało zaakceptowane. Komisaryczne przejęcie to sytuacja, w której zewnętrzny podmiot, zwykle państwo, sąd lub instytucja finansowa, przejmuje kontrolę nad organizacją, ponieważ jej normalne zarządzanie stało się niewydolne, nielegalne lub grozi upadłością. W sezonie 2014-15 Brescia Calcio otrzymała 6 ujemnych punktów za opóźnienia finansowe, co równało się ze spadkiem do Serie C. Już w grudniu 2014 roku pojawiły się pierwsze obawy o bankructwo klubu. Zespół Jaskółek nie był w stanie wypłacić nawet 1,5 miliona euro wynagrodzeń czy składek. Po odejściu Gino Corioniego nowym prezesem Bresci został Luigi Ragazzoni. W lutym 2015 roku zarządzanie klubem przeszło pod Profide, czyli spółkę od zarządzania i doradzania. Natomiast za zarządzanie sportowo-finansowe odpowiadał Rinaldo Sagramola. W maju tego samego roku nominowano nowego prezesa, Alessandro Triboldiego. Od 2014 do 2017 roku Ubi Banca był tymczasowym właścicielem klubu. Przez ten okres udało się uratować klub od najgorszego. Oczywiście mowa o bankructwie i upadku. Do tego udało się częściowo załatać dziury finansowe w taki sposób, by klub mógł dalej istnieć i uczestniczyć w rozgrywkach ligowych. Główna misja Ubi Banca została spełniona, a w 2017 roku włoski bank sprzedał klub nowemu właścicielowi, Massimo Cellino. Nowa twarz w klubie miała dotychczas spore doświadczenie sportowe. Od 1992 do 2014 roku właściciel włoskiego Cagliari, a od 2014 do 2017 właściciel angielskiego Leeds United. Cellino, kupując klub w 2017 roku, wykupił 100% udziałów, co oznaczało, że będzie prezesem, właścicielem i główną osobą decyzyjną jednocześnie. Pierwszy sezon Bresci pod wodzą Cellino wypadł bardzo słabo. 16. miejsce w tabeli, tylko 4 punkty przewagi nad strefą spadkową, a 2 nad strefą barażu o utrzymanie. Mimo że to jeszcze nie za kadencji Massimo Cellino, to okno transferowe w wykonaniu Jaskółek też do najlepszych nie należało. Do klubu przyszło bardzo dużo graczy, tych doświadczonych i młodych. Na wszystkie nabytki klub wydał lekko ponad 3 miliony, Ale nie powinno być to dla nikogo dziwne, bo przecież Brescia niedawno ledwo uniknęła bankructwu. W trakcie sezonu na ławce trenerskiej była spora rotacja, jednak mimo tego udało się utrzymać w Serie B. Brescia Calcio w tym sezonie miała budżet niższy niż konkurencja w lidze, więc trudniej im było o wyniki sportowe. Następny sezon to spektakularny sukces Bresci. Zespołowi z północy Włoszech udało się wygrać Serię B i awansować do Serie A po 8 latach. Jest to niesamowity sukces, bo przecież jeszcze w 2014 roku klub był na skraju upadłości, a teraz awans ligę wyżej. W zespole dalej trwała trenerska roszada i przez cały sezon klub prowadziło łącznie dwóch trenerów. Ostatecznie niespodziewany sukces stał się faktem i tym samym można było przykryć problemy finansowe wewnątrz klubu. Brescia w tym sezonie zanotowała stratę ponad 5 milionów euro, jednak klubowi udało się zarejestrować drużynę na ligowe rozgrywki Serie A. W sezonie 2019-2020 do klubu z Bresci dołączył Mario Balotelli za darmo z Olimpiku Marsylii. Wówczas 29-latek miał pomóc Bresci utrzymać się w lidze, bowiem włoska drużyna liczyła na jego doświadczenie. Poza Balotellim Jaskółki sprowadziły do siebie innych piłkarzy, jednak o Włochu zrobiło się najgłośniej. Przechodząc jednak do ligowych rozgrywek, Brescia sezon zaczęła dobrze. 6 punktów po 4 meczach to bardzo dobry wynik jak na beniaminka ligi. W późniejszych meczach wyniki nie były tak owocne i na ławce trenerskiej kolejne zmiany. Przez cały sezon ekipa Cellino zatrudniła łącznie 4 trenerów, jednak żaden z nich zadaniu nie podołał i Brescia spadła do Serie B, zajmując 19. miejsce. Brescia była drugą najgorszą ofensywą i defensywą w lidze, a meczy przez cały sezon wygrali zaledwie 6. Przez cały sezon Bresci dalej towarzyszyły problemy finansowe. Zespół miał na tyle duże problemy, że nie był w stanie wypłacić pensji Mario Balotellemu. Klub zamykał rok obrotowy ze stratą blisko 6 milionów euro i był to kolejny zakończony sezon z ujemnym bilansem finansowym. Po spadku z Serie A drużyna zaczęła następny sezon w Serie B. Również w 2021 roku Brescia świętowała 110-lecie klubu. Drużyna Jaskółek w tym sezonie pozbyła się aż 14 graczy. Na liście tej znalazł się młody Sandro Tonali, Ernesto Torregrossa czy Mario Balotelli. Brescia po raz kolejny nie wzmocniła się szczególnie przez trwające w klubie problemy ze stabilnością finansową. Do teamu Massimo Cellino dołączył m.in. Polak Jakub Łabojko ze Śląska Wrocław za 600 tysięcy euro. Jeśli chodzi natomiast o ligowe rozgrywki, to tam sytuacja wyglądała stabilnie. 7. miejsce w lidze i walka w barażach o ponowny awans. Tym razem się nie udało i Brescia odpadła w play-offach z Citadeją. Jaskółki sezon zakończyły tym razem z dodatnim bilansem finansowym 5 milionów euro. Było to światełko w tunelu i nadzieja na lepszą przyszłość. Następny sezon również był udany, bowiem Brescia zajęła 5. miejsce w lidze oraz ich sytuacja finansowa była dalej stabilna.
Kolejne potyczki w barażach, lecz tym razem znowu się nie udało. Jaskółki uległy Monzie w półfinale i odpadły z playoffów. Sezon 2022-2023 był pełen dreszczyku emocji, bowiem Brescia po nieudanym sezonie zajęła 16. miejsce, co dawało im baraże o utrzymanie. W nich przegrali dwumecz z Cosenzą i ich los był przesądzony. W tym samym czasie Reggina Calcio ogłosiło bankructwo. Oznaczało to, że ekipa z Regginy spada z Serie B. Dzięki temu Brescia Calcio utrzymała się w lidze i niespodziewanie uniknęła spadku. Futbol czasami bywa naprawdę przewrotny i niezwykły. W tym sezonie klub dalej boryka się z sytuacją finansową. Kolejne problemy Bresci nastąpiły już w następnym sezonie, kiedy to Trybunał Federacyjny Serie B odjął 8 punktów Jaskółkom za nieprawidłowości rachunkowe oraz 4 punkty do odpracowania w następnym sezonie. Federacja rozłożyła karę dla Bresci na 2 sezony, co dało im czas na reakcję sportową. Mimo odjętych punktów Brescia została w lidze dzięki wysokiej 8. pozycji w lidze, w barażach o Serie A odpadli po raz kolejny. Nadszedł sezon 2024-2025. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, co czeka Brescię na koniec sezonu. 15. miejsce w lidze dało im bezpieczne utrzymanie, omijając strefę spadkową i barażową. Sytuacja budżetowa zaczynała się wymykać spod kontroli i Brescię do odpowiedzialności pociągnęła włoska federacja, która ukarała Brescię 8 ujemnymi punktami, 4 na ten sezon i na następny, co równało się z 18. miejscem i spadkiem ligę niżej. Spadku nie będzie, utrzymania też nie. Brescia Calcio oficjalnie ogłosiła bankructwo i wkrótce klub będzie zlikwidowany. Po 114 latach Brescia żegna się z profesjonalnym futbolem i niedługo zniknie z piłkarskiej mapy.